Udajemy się z Opola do Warszawy na marsz pod hasłem My Naród. Jedzie grupa Opolan, około 60 osób. Zorganizowaliśmy sobie autokar, skrzyknęliśmy się na Facebooku. Jedziemy autokarem, który oczywiście sami sobie sfinansowaliśmy ze zrzutek, ze składek. Spotkaliśmy się na Facebooku, gromadziliśmy się przez kilka dni. No jedziemy protestować wobec poczynań obecnej ekipy rządzących, którzy no niestety nie trzymają się przepisów Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Jest to dla nas bardzo bolące, ponieważ staramy się być osobami praworządnymi i bardzo byśmy chcieli, żeby pan prezydent stał na straży Konstytucji i był prezydentem wszystkich Polaków, a nie tylko wybranej opcji politycznej. I to jest przyczyna, dla której właśnie jedziemy do stolicy. Chciałem bardzo serdecznie podziękować także wszystkim tym osobom, które złożyły się na autokar nawet nie jadąc. Zatrzymywały je sprawy rodzinne, w tym najbliżsi w szpitalu, ale bardzo chcieli nas wspomóc chociaż symboliczną kwotą składkową na bilet, chociaż z niego nie skorzystają. Także bardzo Państwu serdecznie dziękuję w imieniu społeczności Kodopolskiej.
Znaczy, ile się spodziewamy osób, to trudno powiedzieć, bo to jest wszystko organizowane oddolnie. Więc my oczywiście nie mamy listy autokarów, nie wiemy, że nie potrafimy powiedzieć, wynajęliśmy 10 tysięcy autokarów, w związku z tym będzie ileś ludzi, tak? Ludzie przyjeżdżają spontanicznie, wiemy, że niestety była awaria trakcji i pociągi na magistrali centralnej węglowej mają opóźnienie, stąd pewnie trochę ludzi dojedzie później. Ale generalnie no, obserwujemy, liczymy na to, że będzie nas naprawdę dużo i widać, że już ludzi jest coraz więcej, z każdą sekundą przybywa niemalże. Celem marszu jest pokazanie naszej troski o konstytucję, o porządek prawny polskiego państwa i wyrażenie protestu wobec łamania tego porządku, wobec wszystkich ostatnich ustaw, które są niezgodne z prawem, które łamią dobry obyczaj demokratyczny, które po prostu naruszają nasze podstawowe wolności.
Protesty przybierają na siłę, PiS zapowiada duże manifestacje
My wytrzymamy, natomiast jak zaczną być organizowane duże manifestacje prorządowe, będzie to dosyć zabawne, bo niewiele jest krajów na świecie, gdzie organizuje się manifestacje prorządowe. Zazwyczaj większość parlamentarna realizuje się w rządzie, w parlamencie, właśnie w urzędach, w instytucjach, gdzie mogą realizować swój program. Po co manifestować na ulicach, jeżeli się ma władzę? Nie rozumiem.
w Białorusi.
No tak, Korea Północna.
Ogromne długi, przez nich zaciągnięte i zmarnowane. Otrzymał gospodarkę zorganizowaną w taki sposób, że nie potrafi już ona zaspokoić nawet podstawowych potrzeb. Odziedziczona przez nas po 5 dekadach rządów komunistycznych gospodarka musi być całkowicie przebudowana. Wymaga to cierpliwości i wielkich poświęceń.